Hejo! Witam was w kolejnym filmie i dzisiaj będziemy nagrywać Mario Kart. Będę grał z moją ciocią. No, witajcie.
Witam Was wszystkich i witam Michałka, którego dawno nie widziałam. Cieszę się bardzo, że się dzisiaj z nim spotkałam.
No. I zaczynajmy grę, bo coś tu się tak popsuło. Aha. Sprzęt się jak to się robi? A nie, tak to się robi. Już wiem, ja już dawno nie grałem. Nie rozgarniam to trochę. Pyk. Zaczynamy. Jakiego ty pada w ogóle chcesz?
Tak?
Jakiego pada chcesz?
Pada?
No, tego.
Może ten zielony.
To jest niebieski.
No dobra.
Tym się tutaj jedzie, no i tak dalej. A nie, bo to musi być twoje. Aha, to.
I gdzie mam naciskać? Tu?
Mhm, tu. No. No i zaczynajmy. Które wybieramy? Bo ja tak nie wiem. O tak musisz. Wejdziemy na tym, na wyścigu. Że 50 na razie, tak żeby było. Już to się robi. I wybieramy sobie jakieś postacie. Ja sobie wybiorę pana Ajajasza. Tak.
A jakąś dziewczynkę.
To też sobie wybiorę. Okej. O. Taką chcesz?
Hmm?
O, to musisz...
Nacisnąć?
A, to X trzeba naciskać. Tu muszę ci wybrać. Chyba z tego będę... Przepraszam. O, wiesz. <laughs> Okej, no możesz tak mieć akurat. Okej, a. I będziemy grać na mapie Królestwo Mario. Czy jak to się mówi? Tak, kamerę przesunę. Jak spadnie kamera, to przepraszam, ale jest telefon właściwy, ja kamery nie wiem. No i zaczynamy. Super. I może być na dwie części, bo jak już nieraz mówiłem, mam problemy z pamięcią w telefonie, więc... Jedziesz? I jedziemy.
A widzicie drugi ekran? A widzicie, dobra. Ła! Nie, co to ma być? Lecę. No co jest jeszcze w miejscu?
Nie wiem, na piątym.
Tak trzeba trzymać.
No tak.
Lecimy. Ej, fajna muzyka w ogóle. Na trzecim jesteś. Wow, jak? A ja nie pomogłem. Lecę, lecę. Ła! Lecimy. A był ten film z... Jak się nazywał? No z Yoshiego, tego co nagraliśmy, co przyspieszenie czasu. To ten, no to właśnie obiecałem, że będą filmy z tego, z Mario i są. To jest pierwszy. No teraz jestem na pierwszym miejscu! Wow! Wow, wow, lecimy! Grzybkowy król. Król Ajajasz, coś. Dlaczego nazywałem tą postać Ajajasz? Zawsze kiedy go wybieram, mówi Ajajasz. Lecimy. Ej, ale trasa. A czemu ten zamek jest do góry nogami jakby, bo nie wiem, czy w ogóle kiedyś architekci wymyśleli coś takiego, ale... Okej. 5 minut już film trwa, rekord normalnie. Możliwe, że film będzie na dwie części podzielony, bo... Pamięć! Jak w którymś momencie stanie film, to znaczy, że jakby mi się skończyła pamięć. Lecimy. No może drugiej części jakby nie będzie, nie wiem. Lecimy. Ja na ciebie mogę zaczekać jak chcesz. Chcesz?
Nie, nie,
Okej. Nie, grzybkowy ten, grzybkowy ten. Grzybek zagłady. Ła. Ja się ruszać nie mogę. A wy... No nie no, co to jakieś jesteście? Ja lecę.
Zygzakiem. Ciora, ciora, ciora. Ła! Ej, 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 panie! Stój, stój! Stój, stój. Niby. Juhu! Już jest finish. Teraz jeszcze musimy czekać. Mój to już w ogóle strzela z tego swojego dziwnego sztecik na wodę, czy coś to, co to w ogóle jest? Nie wiem. Ej, to było złe. Uuu! <laughs> Uuu! I finish.
Finish.
No to my już film kończymy.
Dobra. No to do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego razu.
No. No.
To gdzie naciskam, żeby koniec był? Naciskam?
No to pa.